Tutaj Wiktor, a tutaj jest Lena, ja się bardzo boję, nie wiem dlaczego, ale mamy tak, y, na, takie same skiny, ale y, ja, y, Lena mnie widzi takiego samego skina, kim ona jest i w ogóle ja się boję, spójrzcie na to, jak schodzę tak, to spójrzcie na to.
Dobra.
Dobra, wchodzimy.
Okej, wychodzimy.
Ej, patrz, to ktoś tam stoi.
No poczekaj na mnie. Mm.
Ja się boję, przepraszam za mamę.
O Jezu.
Ej, chyba wiem o co kaman.
Eee,
No ona musi dać ładowarkę. Ja się boję coś. Mam bułeczki.
e.
Też masz bułeczki. Daj ładowarkę. Lena. Daj ładowarkę.
No już, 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 już daję. Mam dziesięć pro, dawaj. Podładuj.
A. Sorry, ale chyba podładować się musi. Przepraszam.
Ej, znowu ono tam stoi.
To nie podchodź. Kurde, nie mogę przejść.
To jest zamknięte. Ej, jos.
Sorry.
Nie, nie strasz mnie.
Dobra. Musimy wiem jak przejść.
To naprawdę jest, kochani, straszne.
Widzieliście to? To strach.
Dobra.
Ja się boję.
Y...
Dobra, y, zostawcie łapkę w górę, błagam, bo my się bardzo boimy.
Tak, bo my tu z, na zawał spadniemy, a ja jeszcze jestem dziewczyną a i Wiktor mnie zna, że ja się bardzo boję.
Nie zamknięte. Ej, chodź, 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 chodź.
Gdzie ty jesteś?
Tutaj.
Gdzie ty jesteś?
Słyszycie te dźwięki?
O Jezus Maria, dobra.
Chodź za mną. Nie da się, chodź. Musimy być razem.
No poczekaj. No dawaj, idź.
Ja mam spowolnienia.
Ja też.
Ale widzicie te napisy? To chyba jest podobne do Scary Rare, coś w tym stylu.
Eee, chodź tutaj. Ej, sorka.
O, why?
No sorry! Masz coś?
Nie ma nic. Y, no nie.
Ojejku, sorka. O Jezus Maria.
Chodź, chodź tutaj, to, a nie ma.
Lakis. Szczęśliwy.
Zamknęli mnie. O, już myślałam, że nas zamknęli, nie? Patrz, widzisz co to jest? Czy tutaj są... Czy tutaj... Jest... Lena. Ja chyba dziś nie zasnę. Libary.
Library. Library.
Library. Lena, no...
Cicho.
Chodź do mnie.
No cicho, chodź za mną.
Jest coraz głośniej.
O Jezus Maria.
Chodź.
Boże, nie bij mnie, bo ja zawału tutaj spadnę na zawał na miejscu.
Twoja twarz jest przerażająca.
No, ej. Gdzie ty?
W korytarzu. A skucznej i będzie...
Ono tam jest, czy nie?
Nie.
Zamknięte drzwi tu są.
O Jezu!
Co?
Ona tam przeleciała.
Gdzie?
No tam leciała tutaj. Z korytarza w kole... No nie idź tam! Pozabija nas wszystkich.
Ale o co tutaj chodzi? Trzeba czegoś szukać?
W sumie to...
Trzeba chyba czegoś szukać.
E... Dobra, chodź.
Chodź do... Znalazłaś coś?
Ja mam pochodnie.
To dla ich pochodnie jedną.
Nie, ja ci dam połowę pochodni. Ty masz... Jed... Chcesz jedną czy dwie? Czy...
No, porówno, żeby było.
Dobra, pięć i pięć ty masz.
O, dziękuję. A to w ogóle... A nie. Choć mamy chlebek, co nie? Chociaż...
Dobra.
Dzięki.
No dobrze, dobrze, że mamy chlebek.
Chodź, chodź. Musimy wszędzie rozglądać się. Już tym bardziej ja, nie? Bo ja nagrywam.
No tak.
No to... Co to jest?
Ej, no ale co my mamy tu zrobić?
Bedroom.
Ej, a mo- no właśnie, trzeba było ją zabić.
Nie, musi... Albo... Musimy się rozglądać, gdzie ona jest. Chodź, musimy być...
Poczekaj. Gdzieś tutaj coś jest. Oj, sorry!
No! Dobra, chodź.
No, e, nie bij mnie.
Zaraz będę musiał chlebek. Lena, no chodź!
No już, rozglądam się.
Ale po co, jak tutaj nic nie ma?
Ta piosenka mnie przeraża.
A ty masz dźwięki włączone?
Tak.
Tu jest przejście.
No już tu byliśmy, geniuszu.
A. No i co? Tutaj już jest, wszędzie byliśmy. Może musimy iść do tego łóżka, gdzie się zrespaliśmy. Albo nie, proszę.
Przecież, jak ty patrzysz, to jest klucz!
Co? Klucz? Ej, daj mi klucz.
No już. Gdzie ty jesteś?
Tu.
Ej,
O, ma w łapkach klucz.
chodź tu. Chodź za mną.
Jezus, ja się boję twojej twa- twarzy, po prostu mi daj.
Dobra, ty to trzymaj, bo ty nagrywasz, w sumie masz rację. Dawaj. No. Jak ty tego nie widzisz?
Klucz. Musimy szukać. Tutaj może.
Ej! Yy, chodź tu, tu.
Co?
Może tutaj gdzieś.
Ja nie mogę biegać, jak ty to... A, po skokach.
No. Też nie.
Po skokach.
W podskokach, dawaj.
Po skokach.
Spróbuj.
Nie. Tutaj są takie...
A tu?
Nie. Why? Nie.
Tutaj tych drzwi... A, myślę. Dobra, otwórz znak, że tutaj byliśmy. Popatrz w skrzynce. Nic nie ma.
Ej, no to...
Sorry, sorry. A możemy w ogóle rozwalać? Nie.
Nie.
To skocha! Hu, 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 hu.
Ty się nie... Nie wygłupiaj się, tylko...
Nie wygłupiam się, tylko... Myślę. Ale musi, musi...
A tu szukałeś do library?
Nie pamiętam, ale chyba tak.
No spróbuj.
Nie. A może trzeba na to przy... A nie mów. Nie, ja tam nie wchodzę, jest ciemno.
Chodź.
Mm, to jest crafting. Ale fajny mod na craftinga, ej.
E, dobra. Pewnie trzeba będzie tu...
Otworzyłem kolejne drzwi. Tutaj, zaczekaj, rozglądnij się.
Jezus Maria, nie krzycz tak, błagam cię, bo ja zawału tutaj spadnę na zawał.
Chodź. Zamknij za sobą. Sorry.
O Jezu! Serio? Ja to będę zamykać, okej?
O Jezus! Patrz, co tutaj jest!
Jakie? Kochanie, chyba mamy tutaj...
Spójrz, spójrz! Jesteśmy tak troszeczkę...
Mm. O! Chodź!
Patrz, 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 tutaj, tutaj byliśmy.
Chodź!
Co? Tutaj byliśmy, nie?
Chodź tu! Chodź tu.
Idę.
Poczekaj, okej, mam siekierkę na razie. No, czemu ty to robisz?
Poka, poka, poka. Zaraz ci oddam, ale po prostu...
Poczekaj. Wędkuj to jest. Co?
To wędkuje?
No, weź to.
To zablokowane, musimy to zniszczyć.
Weź to.
Daj. Sorry, ale nie możemy tego... Już wiem, albo...
<gasps> Weź to rozwal. Tu. A nie, to jest do wędkowania. Eł.
Ej, to się marnuje, nie mogę tego używać. Szukamy... O, tutaj... Sorry! Tutaj są kolejne drzwi.
Tu były drzwi. O Jezu!
O, o. Tutaj są, to jest szafa.
Hu.
Jakie to straszne.
O Jezu.
Pa, tutaj są drzwi. To czekaj.
Boże.
Tam nic nie ma ciekawego.
Jakie emocje. Ej, tu coś jest.
Są drzwi. Patrzymy w skrzynkach. Lena, musisz mi pomóc, tutaj jest dużo skrzynek.
O, mam klucz.
Chodź, bo ja...
A, bo ty tu jest.
Patrz, tutaj znalazłem kanalizację taką.
E, po, poczekaj. E, tu, tu coś mamy.
Tutaj jest kanalizacja, ale musimy popatrzeć.
Tu. Masz coś? O Jezus Maria, ona tam jest.
Nie ma nic. Tutaj nic nie było.
W sensie.
Gdzie? A lustro! To my chyba jesteśmy. A no. Chodź, to jest tak naprawdę bardzo łatwe do zrobienia. Chodź.
Eee, czy ja wyrzuciłam ci właśnie klucz? Czy... Co ja zrobiłam z tym kluczem? Przepraszam.
Lena. Skąd ty masz takie ładne budki?
Ale co, jak?
Budki!
A, to jest klucz.
Aha.
Exit key.
Faktycznie jest napisane, sorry, tylko nie widzicie, ale zaraz wam pokażę.
Dobra, no dawaj.
Daj, daj, daj. O, to jest ten kluczyk, tylko wygląda jak budki. Lena zauważyła.
Znaczy przyciśnij, to ci się założy.
Zauważyła.
Przyciśnij na ekran. Nie tak.
Jakie bekowe!
No, ale to nie jest beka. No, widzisz? Daj mi to, daj mi to.
To jest, to jest, to jest wzięte z but...
Daj mi to.
Kluczyk?
Mogę?
Teraz... O kurde, przestraszyłem się na tylko lustra, gdzie była ona.
Dobra. Gdzie była?
W tamtym lustru.
Ona tam jest nadal, czy nie?
Tak, była, chodź za mną.
Nie idź tak szybko. Skacz. Oje.
To była ona. Widziałaś to?
Tak. Boże. Dobra, pyk. O!
To jest...
Weź chlebek.
To jest dźwignia.
Ała, czemu mnie bijesz?
Sorry. Ja mam dużo chleb, chlebka.
Klucz.
Klucz. No Lena!
Teraz ja biorę. No.
Ale, ale nie wiemy, gdzie jest dalej ten klucz.
Dobra, to jest y, bedroom siedemnaście key. Czyli to jest do bedrooma.
A mój? Exit Key, czyli na sam koniec. Exit Key.
Y, gdzie? Y, chwileczkę.
Czyli wyjście. I have place.
A, czyli nie to. Okej, okay, czyli bedroom. Tu jest bedroom. Musimy szukać bedroom siedemnaście. Chyba tak to wygląda. Ile masz procent?
Dziewięć.
A ja mam pięć.
No to... A tutaj kluczy? Exit Key. Spróbuj. A tutaj nie...
Nie.
Otworzyłaś?
Nie. Eee, albo dobra, robimy takie coś.
A tutaj chyba jest.
Znowu.
Nie.
Co? Tym razem kask?
Ty. Ale dobra, zdejmij, bo to... Bo to jest wzięte z czapki.
Ej, a daj na chwilkę.
Kluczyk?
No.
Albo... Ej, jeszcze to... Tego nie użyliśmy. Czy to ja zrobiłem?
Tak. Mm.
Teraz kluczyk. Dlaczego jest napisane jedenaście.
Daj mi y, tą... Daj mi tą siekierkę. Ja wiem, po co chyba ona jest. Daj. Dzięki. Widzicie, kochani, my współpracujemy.
A tak ogólnie ja mam takiego skina.
Mm.
Tamtej reklamy, jak oglądaliście, to wiecie.
Yy, dobra, poczekaj. Tutaj mamy...
Sorry, po prostu.
Czemu mnie bijesz?
Ty, bo ty, bo ty mi wchodzisz. Ja próbuję, może jest tak napisane.
Dobra, chodź.
Dobra, chodź szukać tego siedem czy coś w tym stylu.
siedemnaście.
siedemnaście.
Kij, siedemnaście kij.
Może tutaj spróbuj, bo może jest nie napisane, może wiesz.
Poczekaj, ja muszę coś zjeść, bo jestem głodna.
O, ja tak samo.
Chodź tu. E, e, chodź na chwilkę.
O Jezus, ja nie lubię na telefonie grać. Co?
Wow.
Wow. Mam kilof.
Pokaż.
Chyba wiem, po co jest ten kilof. Chodź za mną, żelazny kilof mam. Ale patrz, jaki fajny!
Pokaż. O, no fajnie, dawaj.
Spójrz. Chyba wiem, po co to jest. Chodź za mną. Żeby chyba tam, tam te deski rozwalić.
Jaki ty? A, tamte.
Nie.
Poczekaj, oj, sorka. No nie bij. Nie.
Dobra, to musimy dalej szukać zaparkodowan... Ty miałeś jedenaście, siedemnaście, aha.
Dobra.
No zdejmij ten kask!
Nie, ja miałam... No bo... Dobra, poczekaj.
Sorry.
Tu mamy jedenaście i teraz... Nie wiem, co ja mam teraz... Cho... No właśnie, chodź za mną.
<laughs> Co?
Tu, chodź za mną.
Dobrze, że z tobą gram, a nie sam. Co?
Aha.
Co niby? No ja się gubię!
<laughs> Ja też. Chodź tu na chwilę. Przecież... O! Y, może gdzieś tutaj... Nie, tu już chyba nic nie ma. A jeśli musimy coś skraftować?
Nie. Raczej nie, bo nie... Po...
Poczekaj. Konstruowanie.
Chcesz ładowarkę? Bo mam dziesięć.
No, ja mam cztery tutaj. My się tak, y, kochani, wymieniamy. Dobra. To jest...
Ty mi... Ej, złap mnie za wędkę.
Gdzie?
Nie, mnie za wędkę. Mnie złap.
Ej, nie mogę. Poczekaj. O.
O. No i chodź. Jestem leniem. Dobra, chodź.
Oj, sorry.
Czekaj. A nie.
Czemu mi oddajesz?
Ej, a może coś tu?
Ale nie wiem, co tym kilofem zrobić.
No właśnie.
Może trzeba to! Bite! Ła! Nie umiem angielskiego, jestem nubem. Bo nie ja lubię angielskiego. Bedroom pięć.
Mm,
Albo bite.
możesz mnie nie bić, proszę.
Nie bije.
Mm.
Nie wiem, a gdzie będzie wyjście.
Ej, e, chodźmy tu.
Tutaj już byliśmy.
E, ale chodź jeszcze raz. Może coś tutaj znajdziemy.
Przecież byliśmy, wszystko... Patrzyliśmy na wszystko.
Ej, no właśnie, tu chodź.
Pa, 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 tutaj mi się przypomniał.
Jest! Bedroom siedemnaście! Widzisz?
O, to rozwalaj.
Co jest?
Bo ty masz na głowie.
Ej. A, dobra.
To jest łóżeczko. Idziemy spać? Chodź, chodź, chodź.
Kolejny klucz. jedenaście kij. Nie, chodź tu. Ja wiem, co mamy robić. Chodź.
A ja chciałem tylko pospać.
Ale to nie...
Relaksu nie można. O, ta, o.
O Jezu, widzicie?
Dlaczego tam ten obraz się zmienił? Teraz tam nie ma te...
Dobra, chodź.
To jest ta... To jest...
Wiem, gdzie jest jedenaście kij.
Dalej ona jest. Dobra, zaczekaj.
Wiem, gdzie jest jedenaście kij.
O Jezus, jestem na kucaka. Będzie bardzo długi ten odcinek. To...
No pewnie tak, jeśli ja się będę bać. Zapewne tak będzie.
A wiesz, ile to trwa?
Chodź.
siedemnaście minut. O! Ale dobra, będzie długo, żeby...
Bedroom pięć.
A gdzie jesteś? Nie.
Chodź tu. Widzisz mnie? Poczekaj, muszę się sobie... No dobra, to chodźmy do jedenaście. Ale widzisz?
Przecież tu jest dark... Nie.
jedenaście.
Nie mogę biegać.
Okej, chodź. Mamy exit. Masz ten exit klucz?
Mam.
Weź tutaj.
Kilof?
Przytrzymaj.
Użyłem. A nie ubrałem na siebie.
Rozwal y, kilofem kamień. W sensie.
Nie da się.
Przytrzymaj. Mm.
Ej.
A może...
Bo ja, bo ja się nie...
Oj.
Rozwaliłem! Exit! Exit! Co?
Ojej.
Przeszliśmy. YouTube P K B? Co? Facebook, Twitter. Jak chcecie, to możecie się dołączyć. I, ale ja nie. Facebook, P K B.
Kochani, przeszliśmy to dzięki mnie.
Chyba mnie.
Podziękuj, Wiktor.
Przecież ja miałam kill off i exit.
No tak, ale przecież ja ci powiedziałam, żebyśmy tam poszli, a ty nie, nie, po co?
I teleportuj mnie do siebie i, i pozwiedzamy sobie mapkę.
Po co?
No po prostu tepnij, sobie pozwiedzamy. Aż do dwudziestu minut, bo jeszcze nam zostały minuta i trzydzieści sekund do dwudziestu.
No.
A co? Ona się nazywa Lucy. Widzisz na górze? Lucy. Sorry.
E.
Tutaj. Lucy. Ona się nazywa Lucy. Ej, Lucy! Dlaczego mnie straszyłaś? Dobra.
No dobra, więc myślę, że będziemy... Co będziemy robić? Żegnać się już.
Tepnij mnie na szybko, tepnij! Tepnij!
A.
A. No to pa pa!
Papatki, kochani, buziak.